Karl, w naszym domu leży martwy człowiek. No proszę, skąd on się tu wziął? Karl, coś ty zrobił. Co ja? Nic nie zrobiłem. Opowiedz mi, jak to się stało, Karl. Widzę go pierwszy raz na oczy. Dlaczego zabiłeś tego człowieka, Karl? Nie zabijam ludzi, to jest moja najmniej lubiana czyn- czynność. Okej, Karl, co się stało? Co, co się tu stało, zanim wróciłem do domu? Więc byłem na piętrze. Okej. Siedziałem w poko- siedziałem w pokoju. Tak. Czytałem książkę. Okej, kontynuuję. No i wszedł ten koleś. Tak. No i podszedłem do niego. No. I, i dźgnąłem go trzydzieści siedem razy w klatkę piersiową. Karl, to zabija ludzi. Uuu, wow, wow. Karl? Nie wiedziałem. Jak mogłeś tego nie wiedzieć? Jestem do kitu. Karl, a co się stało z jego rękami? Z jego czym? Z jego rękami. Czemu ich brakuje? Tak jakby ugotowałem i je zjadłem. Karl! Miałam ochotę na ręce, daj mi spokój. Karl! Byłem, byłem tak głodny, że tylko ręce, że tylko ręce mogły to powstrzymać. Karl. Dobra, jem ręce, jem ręce, jem ludzi, to już dwie rzeczy. Jak coś, to zaraz przepraszam, że powiedziałam ludzi, ale odegram tą scenkę znowu. Zabijam ludzi, jem ręce, to już dwie rzeczy.